Związane z sudeckim górnictwem miasto Kowary leży w południowo-zachodniej części województwa dolnośląskiego, u podnóża popularnych w Polsce, jak i w Czechach Karkonoszy oraz malowniczych i interesujących geologicznie Rudaw Janowickich. Kowary jako miasto na skrzyżowaniu dawnych traktów handlowych, dziś drugie największe pod względem obszaru i ilości mieszkańców w Kotlinie Jeleniogórskiej, rozwijają się turystycznie dzięki atrakcyjnemu położeniu oraz promowaniu swojej przeszłości związanej z górnictwem, hutnictwem, kowalstwem, tkactwem, jak i też współpracy transgranicznej z Republiką Czeską. Wycieczkę turystyczno-edukacyjną szlakiem tradycji górniczej w Kowarach rozpoczynamy przy cieszącym się ogromnym powodzeniem Parku Miniatur Zabytków Dolnego Śląska, powstałym z inicjatywy Mariana Piaseckiego w roku 2003. Przybywający tu obecnie turyści z całego świata na terenie bezpośrednio przylegającym do dawnej fabryki dywanów w Kowarach mają możliwość odbycia bajkowego spaceru Gullivera po krainie Liliputów, a także zapoznania się z pięknem architektury, kościołów, pałaców, zamków i innych budowli odwzorowanych w skali 1 do 25. Modele obiektów wyeksponowane zostały w naturalnym otoczeniu, wśród kwiatów i zieleni. Zwiedzanie odbywa się indywidualnie lub z przewodnikiem, który opowiada o zabytkach, legendach i innych ciekawostkach związanych z przeszłością Dolnego Śląska. Od Parku Miniatur Zabytków Dolnego Śląska szlak tradycji górniczych opuszcza uprzemysłowioną strefę fabryki dywanów i wkracza przez most do potoku Jedlica w ulicę 1 Maja, stanowiącą główną arterię miasta, gdzie podziwiamy szereg budynków z przełomu XIX i XX wieku. Gotycki kościół parafialny imienia Najświętszej Maryi Panny z ciekawie prezentującym się późnobarokowym wnętrzem z ołtarzem, amboną i prospektem organowym.
Kowarska Starówka posiada wiele walorów. Oglądamy tu ciąg zabytkowych kamienic z przełomu XVIII-XIX wieku. Kilka zachowało barokowy układ i rokokową fasadę. Przeważa tu jednak styl klasycystyczny, który szczególnie okazale prezentowany jest przez kowarski ratusz wzniesiony na miejscu starego sądu przez mistrza budowlanego Newmana w latach 1786-1789 według projektu Christiana Schulza. To okazały dwukondygnacyjny budynek z pięknie prezentującą się fasadą. Jego zabytkowe walory i dbałość o architektoniczne detale czynią go jednym z najładniejszych budynków użyteczności publicznej na Dolnym Śląsku. Wewnątrz ratusza można podziwiać interesującą polichromię wraz z herbem Kowar z czasów Fryderyka Wielkiego. Do bujnej historii Kowar nawiązuje także malowidło przedstawione na suficie w sali rajców. Przedstawiono tutaj alegoryczne wizje tego, z czego od wieków słynęły Kowary, to jest górnictwa, kowalstwa, tkactwa i turystyki. W przyziemiu ratusza znajduje się informacja turystyczna, zaś w przylegającym doń budynku administracyjnym siedzibę swą ma Centrum Integracji i Tradycji Miasta, w którym m.in. oglądamy ekspozycję związaną z historią Kowar, od czasów najdawniejszych po współczesność. Przy ratuszu ścieżka dydaktyczna tradycji górniczych skręca w prawo w ulicę Górniczą. Tu w niepozornej kamieniczce znajduje się Dom Tradycji Miasta, którym opiekuje się Stowarzyszenie Miłośników Kowar. W kilku salach na parterze i na piętrze zobaczymy tu pokaźny zbiór pocztówek i innych archetypów ukazujący m.in. rozwój górnictwa w Kowarach, od czasów średniowiecza po okres powojenny, związany już z wydobyciem rud uranu w tutejszych kopalniach. Kolejną atrakcją prezentowanej ścieżki dydaktycznej jest otwarty w 2014 roku przy ulicy Jagiellończyka skansen górnictwa miasta Kowary. W skansenie na wolnym powietrzu oglądamy ekspozycję starych urządzeń kopalnianych wraz z infrastrukturą, fragmentem torowiska, wózkiem i ładowarką górniczą oraz obudową podziemnego chodnika i miniaturą wieży kopalnianej. Przyglądamy się również ustawionym w ramach projektu realizowanego z czeskim partnerem z Żaclerza fragmentom skalnym występującym w Karkonoszach.
W Kowarach dla potrzeb wydobycia rudy uranowej w latach 1949-1952 zbudowano tzw. Nowe Osiedle, przemianowane później na Osiedle Górnicze. Do 57 budynków, w których urządzono 672 mieszkania, wprowadzono przybyłych tu z całej Polski górników wraz z ich rodzinami. O istnieniu w skałach krystalicznych Sudetów niewielkich żył i gniazd rudy uranowej wiedziano już w pierwszych dekadach XX wieku. Latem 1947 roku przybyła do Kowar grupa geologów radzieckich wyposażona w specjalną aparaturę radiometryczną. Rosjanie pozytywnie ocenili możliwość występowania złóż uranowych w Karkonoszach w obrębie geologicznego kontaktu z ich osłoną. Wskazany obszar był na tyle obiecujący, że dnia 1 stycznia 1948 roku powołano do życia przedsiębiorstwo R1, zajmujące się poszukiwaniem, wydobyciem i przerobem oraz eksportem rudy uranowej do ZSRR. Główna siedziba zakładów R1 znajdowała się w Kowarach, jednak firma ta prowadziła działalność podczas tzw. gorączki uranowej na obszarze całych Sudetów, jak i też w Karpatach, Górach Świętokrzyskich i na Górnym Śląsku. Kowarskie osiedle górnicze położone na łagodnym stoku Wołowej Góry jest pierwszym powojennym osiedlem w Polsce postawionym na tzw. ziemiach odzyskanych. Dziś socrealistyczne osiedle górnicze stanowi oryginalną atrakcję Kowar. Szczególnie odznacza się tu monumentalny budynek Domu Kultury ustawiony w samym centrum osiedla. Jego wejścia strzegą dwa socrealistyczne posągi górnika i hutnika. Natomiast wewnątrz Miejskiego Ośrodka Kultury w Kowarach można podziwiać interesującą aulę, której ściany ozdabiają płaskorzeźby Antoniego Mela o tematyce górniczej. Kowarskie Zakłady Przemysłowe R1 swą działalność rozpoczęły od wznawiania prac w istniejących już starych kopalniach. Kolejno uruchamiano sztolnie poszukiwawcze i nowe pola górnicze, jak i też stworzono oddziały segregowania i wzbogacania rudy uranu. Opłacalność wydobycia ujmowało kryterium 0,2% uranu w rudzie, jak i też decydowały o tym ogólne warunki geologiczno-fizyczne występujące w kopalni. W obrębie kowarskich obszarów górniczych wyróżniamy dawną kopalnię fluorytu, rud żelaza i uranu Liczy Rzepa, kopalnię rud ołowiu i srebra Redensglik, kopalnię rud żelaza i uranu Wolność oraz kopalnię rud uranu Podgórze. Kopalnia Liczy Rzepa, udostępniona w części dla turystów, znajduje się na obszarze złoża zbudowanego z serii łupków krystalicznych.
Występują tu także gnejsy, wapienie krystaliczne, dajki lamporfirów i łupki amfibolowe. Początkowo w latach 1850 do 1862 wydobywano w niej fluoryt. W roku 1948 po wykryciu przez Rosjan przejawów mineralizacji uranowej uruchomiono kopalnię na nowo i szybko wydrążono nowe sztolnie znajdujące się w dolinie potoku Jelenia Struga. Dostępna dla turystów sztolnia poszukiwawcza numer 9 i 9A to bez wątpienia jedna z bardziej popularnych atrakcji Kowar, występująca pod nazwą Sztolnie Kowary w kopalni Liczyrzepa. Na podziemnym szlaku turysta tutaj może zdobyć wiedzę, w jaki sposób wyglądała praca górników pod ziemią, prześledzić rytm pozyskiwania i transportu niebezpiecznego urobku, a także przyjrzeć się wystawionym tu eksponatom górniczym, mineralogicznym oraz edukacyjno-tematycznym, jak i też obejrzeć pokaz iluminacji świetlnej. Druga z dostępnych dla turystów tras podziemnych o długości 1700 metrów znajduje się w wyrobiskach byłej kopalni Podgórze, największej w kraju kopalni uranu. Tu kończy swój bieg ścieżka dydaktyczna kowarskich tradycji górniczych. Sztolnie 19 i 19A powstały w latach 1951-1958 jako jedne z głównych wyrobisk kopalni Podgórze. Eksploatacja trwała tu aż do roku 1958. Natomiast w latach 1974-1989 funkcjonowało tu inhalatorium radonowe uzdrowiska Cieplice, gdzie prowadzono badania nad terapią radonową.